Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule.
Cześć, witajcie na kanale Drift Zone Media. A więc co? Bierzemy się za czerwoną dalej. Powycinamy jeszcze kilka elementów, bo przygotowywujemy się coraz bardziej do wstawienia tylnego wózka. Tu sobie wszystko dzisiaj podocinamy ładnie. Yy, I co, może w późniejszym czasie weźmiemy się trochę za czarną. Byśmy może dywan z niej wyjęli. No i na pewno chciałbym spróbować przemierzyć komprechę w tym silniku, zobaczyć, jak ten silnik żyje, ponieważ w końcu miałem zmierzyć i nie zmierzyłem, ale mam go zamiar postawić jakoś na łapach, coś wykombinować i zmierzyć w nim komprechę, zobaczyć, jak to, jak to się czuje. Yy, bo jak będzie miał około dwunastu, czternastu barów na cylinder, nie będzie to jakoś mocno zajeżdżone, to ratujemy to i wrzucamy to do czarnej. Yy, a jak będzie, no nie wiem, miał po dziewięć, osiem, czyli znaczy, że będzie zajeżdżony, to zrobimy z niego sobie fajny stolik i kupimy albo dwa i pół do czarnej, albo może jakieś też dwa zero, ale mniej zajeżdżone. No ale zobaczymy, jak to się czuje. Dobra, czyli co? Zaczynamy cisnąć z czarną. Yy, przepraszam, z czerwoną. Kurde, się pomyliłem. No, ogólnie mogę wam powiedzieć, pokazać, co robimy na warsztacie. Ratujemy Hondę. Właśnie wyciągnęliśmy z niej silnik. Czekamy na nowy silniczek. Mogę wam pokazać, co się stało ze starym. Co powoduje złe ustawienie gazu. Proszę bardzo, tu mamy stary. Proszę bardzo, jaka ładna dziurka. Kto nas obserwuje na Insta, yy, to wie, kiedy to się wszystko zaczęło, więc serdecznie was zapraszam. Bo tam na bieżąco wrzucamy jakieś takie smaczki różne z warsztatu, co się u nas dzieje. Jakbyście również coś potrzebowali, to serdecznie do nas zapraszamy. Moim błędem było przełożenie tutaj przewodów paliwowych, bo ich teraz nie mogę wyjąć. A mam skręcone śrubki powsadzane, żeby mi nie ciekło to paliwo po całym samochodzie i muszę teraz to coś tu wykombinować. Yy, bo jakby tą płytę wycinamy całą i otwieramy sobie po kolei drugi jeszcze kieliszek. Dobra, udało się. Okej.
Okej. Dobra. Dobra, trzeba wziąć diaksa. Jak to ciąć? Chyba jakoś tak. Tu ładniej. Dobrze będzie. Dobra. Szlifiereczka. Szlifiereczka. No i dobra, i wstępnie mamy wyciętę. Zastanawiałem się ogólnie, czy nie wstawić klatki do niej. Yy, no ale jakby to jest, wiąże się z wyjęciem dechy rozdzielczej. No i koszt jakiś dwóch i pół tysiąca, więc... Więc chyba na razie się wstrzymam z klatką. Tu zaraz ładnie to sobie wytnę. Jeszcze, żeby nie było takich ostrych zadziorów. Tylko muszę kawałek taśmy wziąć. To mamy powycinane z jednej i z drugiej strony. Z drugiej strony jest cały. Tak jak i z tej strony jest cały. Ale wiadomo, jak już mamy otwarte, to wzmocnimy to sobie wszystko, żeby zapomnieć o tym temacie już na zawsze. Ostatnio na Instagramie odezwał się do nas chłopak, który nam troszeczkę pokazał z bliska, jak to wygląda. Więc jeszcze raz dzięki wielkie i pozdro. Blaszka dorobiona z tyłu. Tutaj pójdzie na równo, mogę wam pokazać mniej więcej. Znaczy nie ta, bo ta to jest za cienka trochę. Hop. A to będzie do napraw blacharskich. Pójdzie tak ładnie na równo. Wszystko się ładnie obspawa dookoła. Kawałek rusztowania się tutaj wstawi. I co? Tył będzie ładnie wyglądał. Dobra, przy okazji trzeba by dorzeźbić blaszki może do tych dziurek. Zaraz to sobie może jeszcze poczyszczę. Przygotuję do spawania. No dobra, to dotkniemy od razu mocowania zbiornika już sobie tu na stałe.
Zbiorniczek jest już na miejscu swoim. Tak docelowo będzie. Ale na razie go i tak tak nie przykręcam jeszcze, no bo jeszcze spawanie. <laughs> Tutaj już sobie jeden profil dorobiłem. Wzmocnieniowy tej blachy. Tutaj coś jeszcze pokombinuję. O, tak to wygląda od tej strony. Taki profilek tutaj planuję sobie wstawić w ramach wzmocnienia. I tutaj jeszcze coś. Tu coś jeszcze muszę dorobić. Tu jakiś kątownik może zamknięty, czy coś takiego. Ładnie wszystko obspawać i będzie działać. Postanowiłem sobie, że dorobię sobie takie coś pomiędzy mocowaniami wózka. Teraz to wszystko tylko poczyścić z tej farby. No i co? I można by się brać tu za spawanie powoli tego wszystkiego. W sumie się tak zastanawiam, bo już na dobrą sprawę jak tutaj jest to tak wszystko będzie powzmacniane. Takie profilki powstawiane. To się zastanawiam, czy już tutaj jakąś mega grubą blachę dawać na górę, czy po prostu dam z tej cienkiej, żeby tylko już to zakryć, po prostu ładnie obspawać i, i mieć już to z głowy. Chyba tak zrobimy po prostu. Jak już tu będzie wszystko powzmacniane, powstawiane, to już chyba nie ma robić to takiej przesady tu. Ale no w sumie nie chciałbym, żeby to się już wyrywało. Ale myślę, że już jak na dole wzmocnienia wstawimy, to już będzie naprawdę w porządku. Tak mi się wydaje. No dobra, to na dzisiaj chyba kończymy. Jutro może zaczniemy to troszkę tu obspawywać. Połapiemy sobie już to, żeby nam się tu nic nie rozpadło. Zobaczymy, jak mi to będzie szło. Jakby to w miarę się uda to ładnie obspawać, to samemu sobie to wszystko tu obspawam. Później tylko barankiem to pomalować. I tył będziemy mieli zamknięty. Tylko jeszcze muszę grubą blachę gdzieś dopaść, żeby tutaj, no nie wiem, czy ta nie jest trochę za cienka. Żeby tutaj tak dorobić pyk. Tutaj pyk. I zamknąć to. Tu w sumie mógłbym też takie jeszcze dodać. Dobra, zobaczymy.
The next day.
A więc dzisiejszy dzień zaczęliśmy od spawania. Spadł mój znajomy, znaczy mianowicie mój współpracownik, który prowadzi tutaj obok warsztat samochodowy. Zajmuje się mechaniką, właśnie z takimi spawań, spawaniem. No i wam pokażę, jaka jest zrobiona profesjonalna robota. Jaka tu była temperatura spawania tego wszystkiego. Więc wstępnie to już jest tu wszystko złapane.
Blaszki. Oczywiście powiedział, że mi pomoże dalej w spawaniu. Tu mi tu płytę połapał już wstępnie, żebym sobie wszystko przymocował. I później obspawa mi to jeszcze dookoła. Więc jakby mam już osobę, która mi pomoże to pospawać, więc jestem bardzo z tego zadowolony. No i wiadomo, ułatwi to robotę, no bo jest tak jakby na miejscu. Mieszka dosłownie parę metrów stąd, zadzwonię, zawsze wpadnie i pomoże jak może, więc, więc jest naprawdę kozak i super. Jestem mega zadowolony. A ja sobie zacząłem mocować zbiorniczek. Już jest poprzykręcany z jednej strony, tu już też jest śrubka. Tu właśnie już przewierciłem. No i ciśniemy sobie dalej powoli z robotą. No ale jestem mega zadowolony z tego, jak to wygląda wszystko. No to już jest robota zrobiona. Kurczę. Kozak. Powoli do przodu. Więc myślę, że w majówkę mi się uda ogarnąć wózek do końca. Yy, chyba że Igora nie będzie, więc wtedy, no, wtedy będzie trochę lipa, ale myślę, że będziemy na pewno to grzebać. Yy, teraz jakieś święta są, więc pewnie wstawię progi. Yy, no bo jakby ja wam powiem szczerze, że ja to święto tak średnio obchodzę. Yy, no i tyle. To mamy przykręcone, pompa. A tak na chwilę ją tylko sobie przymierzyłem. Może bym się wziął jeszcze w obecnej chwili i wstawił ten kawałek, wyciął. Przyłapał na cztery, a później już jak będzie nam spawał znowu Igor wszystko, to, to i to mi obspawa. No dobra, to co? Byśmy połatali trochę te dziury wszystkie. Czas może przemierzyć tą komprechę. Spróbuję na razie bez zakładania skrzyni. Na wałek założę pneumata i zobaczymy, czy się uda nam to zmierzyć. Już wszystkie świece powykręcałem. Zalewam go tylko olejem, bo w sumie niestety stał bez oleju.
Jeszcze pokręciłeś silnikiem? Nie, no trzeba skrzynię niestety założyć. No dobra, więc dzisiaj nie znalazłem niestety tych śrubek do skrzyni. Yy, no ale co, jutro chyba znajdę, znaczy taką mam nadzieję, że znajdę i spróbuję jeszcze raz zmierzyć tą komprechę i zobaczymy.
Later.
No dobra, bierzemy akumulatorek, udało mi się znaleźć śrubki. Bach, bach, bach. Dzisiaj mamy luźniejszy dzień w warsztacie. W sumie czekamy, silnik do Hondy będzie wkładany jutro. Więc ja mam chwilę czasu, żeby sobie zmierzyć komprechę. A więc w sumie głupi błąd i oczywisty, bez podstawy filtra. To po pierwsze nie za bardzo można to mierzyć, bo nie podajemy oleju do góry silnika. A druga sprawa, <laughs> wylewał się na zewnątrz. Yy, no więc muszę pojechać po podstawę filtra. Ale ogólnie zacząłem pomiar od ostatniego cylindra, no jest Lipton, bo jest sześć. No zobaczymy jak pozostałe. Jak pozostałe będą miały chociaż podychu, to może go poskładam i wrzucę do czarnej. Ale no to się okaże, jak przywiozę podstawę filtra, bo oczywiście też ją wywiozłem. No i w sumie, no w sumie tyle, no. Dobra, to jadę po podstawę. Znaczy no, wieczorem pojadę, <laughs> bo jeszcze jestem w pracy.
Day three.
No dobra, więc co? Udało mi się w końcu pojechać po podstawę filtra. Yy, więc co, weźmiemy sobie podstawę filtra. Bach, bach. Oho, teraz to jej kurde nie wyjmę. Dobra. Założyłem podstawę filtra. I co, zmierzymy do końca komprechę, jak to wygląda w tym silniku. Mam nadzieję, że nie będzie źle, bo tak się zastanawiam, już mi głupie, dziwne pomysły przychodzą, co na temat czarnej. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Bierzemy sobie manometr, tak żebyście też widzieli go. Widzicie, widzicie czy nie widzicie? Dobra, coś, coś tam widać. Dobra, to jedziemy z tematem. Tak, właśnie coś się stało jeszcze z tym. Z rozrusznikiem. Co mu się stało?
Halo? Albo akumulator. Dobra, mamy kolejny akumulator. Kolejna próba. O! Co jest, kurwa? Rozrusznik się spalił do chuj. No dobra, problemem kręcenia rozrusznika okazały się trefne przewody rozruchowe. Więc mamy inne przewody. No i co, zaczynamy. Pomiar. No, w sumie nie jest aż tak źle, ale nie jest też najlepiej. Czekajcie, pokażę wam tu. No, w sumie jest... Oj. Kurczę. Nie wiem, czy widać. No, jest prawie osiem. No dobra. Mierzymy w takim razie następny. No, jest sześć. To jest tragedia. Kurwa. Chujowo. Chujowo! Kurwa, powinien mieć czternaście to chujowo. Dobra, ciśniemy dalej. Tu też mamy prawie, no tutaj to mamy siedem. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy to też jakaś nieszczelność. No jeszcze przyjedzie chudy, to zobaczymy. Ojej. Tutaj to w ogóle mamy pięć. Ja pierdzielę, to tu kurwa silnika nie ma. No to powiem wam szczerze, że przepłaciłem za tą bękę. To wam szczerze powiem. No dobra, mierzymy kolejne, ale no jest tragedia. Powiem wam, tragedia. Jestem bardzo niepocieszony tym. Ale jeszcze spróbujemy.
No tu mamy dziewięć. Nie no, na pierwszym to jest ideał, kurna dwanaście. Dobra, wziąłem jeszcze raz sobie miernik, tylko tym razem już bez wkręcania. Przyłożyłem sobie tak. To mi pokazuje, że tu mamy dziewięć. Tu mamy około ośmiu. No tam ciut ponad osiem. Yy, na tym też mamy osiem. Na tym mamy coś koło sześciu. Tam ciut ponad. Tu mamy dychę. A tu mamy dwanaście, nie mogę go utrzymać. No więc w sumie sam nie wiem, co z tym gruzem dalej robić. Czy sens się bawić i wsadzać to do tej czarnej i go zamęczyć do końca? Czy kupić jakieś M pięćdziesiąt w dobrym stanie? Trochę to zdziwiło, no liczyłem, że będzie jakieś dychy, więc byłoby wtedy naprawdę git. Yy, znaczy teraz stwierdzam, że przepłaciłem za czerwoną. Stawiałem na ten silnik, że on naprawdę równo pracował, że on będzie ok, no ale tak średnio jest ok. No nie wiem, czy teraz dalej począć. Muszę się zastanowić, czy w ogóle tą czarną ratować. No bo kurczę, kupować teraz kolejny silnik. Możecie dać znać, co byście zrobili. Czy byście wsadzili te dwa zero, czy byście pozbyli się tego gruza. No więc to w tym odcinku to wszystko. I na razie.